Witam Was w kolejnym odcinku Agrokultura w trasie. Dzisiaj jesteśmy w województwie mazowieckim, w okolicach Ciechanowa, a kogo odwiedziliśmy, zobaczcie sami.
Cześć, nazywam się Angelika i zapraszam do swojego gospodarstwa. Moja historia zaczęła się tak naprawdę od dziecka, ponieważ moi rodzice są i pracują na gospodarstwie, więc to tak jakby przeszło, można powiedzieć, z krwią mojej mamy. To ona stąd pochodzi, więc ściągnęła tutaj swojego męża, mojego tatę i dlatego postanowiłam, że też zostanę rolnikiem. Ta praca bardzo mi się podoba i od dziecka gdzieś tutaj się kręciłam i pomagałam swoim rodzicom. Chciałam zostać rolnikiem, bo można powiedzieć, że jesteśmy swoimi szefami tutaj. Czujemy to swobodę przy pracy. Wiadomo, w czasie, kiedy są żniwa, no jest ten czas napięty i trzeba się bardzo skupić, ale cały czas jesteśmy tak jakby swoim szefem i możemy robić to, co kochamy tak naprawdę.
Tak jak wspomniałaś, mamy właśnie żniwa, intensywny czas. Powiedz proszę, jak u Was to wygląda?
To się zgadza, tutaj żniwa to jest nasz czas, w którym bardzo mocno się spinamy. No i tak, u mnie to wygląda następująco. Tata akurat zajmuje się młócką, więc tutaj przede wszystkim ja zajmuję się odwożeniem zboża i tutaj wszystko przywozimy na halę, bo zboże jest przeznaczone na paszę dla zwierząt. Następnie wiadomo, mój mąż zajmuje się prasowaniem, no to swoje zrobi, a później ja razem z mamą zbieramy się i lecimy po bele. Ten czas kończy się na belach, no bo wiadomo, później to już jest uprawa, więc to już jest inna kwestia.
Czyli tak naprawdę w żniwa zaangażowana jest cała rodzina.
Tak, u nas to jest praca rodzinna. No nie chcemy nikogo wykluczać, no bo każdy się czuje tutaj na siłach i każdy chce pracować tutaj na gospodarstwie. Dlatego no, każdy ma swoje zadania i no, uzupełniamy się dzięki temu.
Magazynujecie zboże, magazynujecie słomę, czy rozumiem, że jest przeznaczona dla świnek?
Tak, zgadza się, mamy produkcję trzody chlewnej i wszystko, co zbierzemy z pól, czyli zboże i słoma, jest przeznaczona na paszę i tutaj na ściółkę. No i to, co na polu, no to wiadomo, mogę teraz Wam to zaprezentować. Także chodźcie.
To idziemy!
A więc dotarliśmy do pola, na którym mamy akurat belki do zwożenia. No i cały czas ta praca nas tutaj nagli, bo akurat chwilowo mamy pogodę, dlatego no, staramy się wykorzystać każdy moment, żeby tutaj właśnie pracować.
To jest właśnie fajnie pokazane, że rolnictwo i praca na gospodarstwie to jest taka firma pod chmurką. Wszystko zależne jest właśnie od pogody.
No niestety akurat my jako ludzie nie mamy wpływu na pogodę, no ale to też jest sprawiedliwość, tak można powiedzieć.
Dzisiaj na pole przyjechałaś z mężem.
Tak, akurat dzisiaj razem pracujemy.
I powiedz nam, jak ci się razem wspólnie z mężem pracuje.
Tak naprawdę pracujemy razem od niedawna.
Cały czas siebie uczymy, ale naprawdę mogę powiedzieć, że ta wspólna praca dodaje skrzydeł, no bo jednak wspieramy się cały czas, jak coś nie wychodzi, no to jedno drugiego popędza, że nie ma się co przejmować, no bo jednak pewne kwestie nie są od nas zależne. Dlatego jednak ta współpraca, taka otucha drugiego człowieka jest, no bynajmniej dla mnie, ale myślę, że dla każdego bardzo ważna.
A co myślisz, jakbyśmy go na chwilę zaczepili i zapytali, co on o tym wszystkim sądzi?
Myślę, że nie będzie z tym problemu.
No to chodźmy.
Mężu, to powiedz wszystkim, jak ci się ze mną współpracuje.
Pracuje mi się z tobą super, jeszcze wiele do nauczenia przede mną, ale z taką nauczycielką jak moja żona Angelika wszystko jest możliwe.
Całą tą żniwną relację relacjonujesz też w mediach społecznościowych, w którym prowadzisz swoje profile. Może nam opowiesz trochę o tym.
Tak, zgadza się. Można mnie znaleźć na profilu na Instagramie Pamiętnik Rolniczki i tam tak naprawdę zdaję relacje z każdego dnia, czy właśnie jestem na polu, czy pracuję ze zwierzętami, to wszystko może się tam znaleźć. No i wiadomo, nie skupiam się tylko na pracy, bo rolnik nie tylko pracuje, ale również ma jakieś swoje tam zainteresowania, hobby. Także na tym profilu można znaleźć prawdziwą mnie, czym się zajmuję, dlatego no serdecznie zapraszam.
Jeszcze może warto wspomnieć, że żniwa to jest taki intensywny czas, gdzie jest dużo pracy i powinniśmy wtedy pamiętać przede wszystkim o bezpieczeństwie.
Tak, zgadza się. Jest to szczególnie dla nas, rolników, czas, w którym pracujemy tak intensywnie, że musimy uważać tak naprawdę na to, co my robimy, więc uważamy przede wszystkim na swoje bezpieczeństwo, ale też wiadomo, jeździmy po drogach, więc musimy brać pod uwagę innych uczestników ruchu, którzy no jednak muszą się dostosować do tego czasu i jednak zwracać uwagę na to, żeby nie wyprzedzać w jakichś tak mocnych momentach, tak jak jedziemy z dużymi gabarytami, więc no to jest apel tak naprawdę do wszystkich, żeby jednak ten czas takiego, można powiedzieć, miesiąca, żeby jednak pobłażali nam rolnikom i jednak się nie denerwowali tak, jak muszą przez jakiś tam czas jechać troszkę wolniej.
To prawda, tutaj też warto wspomnieć, że jak pracujemy maszynami rolniczymi, różnymi wszystkimi innymi, zawsze czyścimy maszyny na wyłączonym silniku, nigdy przy włączonym. I tutaj takie to bezpieczeństwo jest przede wszystkim, bo teraz jak słuchamy tych wypadków jest bardzo dużo, a czas nas nagli, bo jak widzimy, pogoda jest różna.
Tak, to trzeba.
Bardzo dziękuję Ci za to, że przyjęłaś nasze zaproszenie i mogliśmy Cię odwiedzić, a teraz już nie będziemy Wam przeszkadzać i będziecie mogli kontynuować swoją pracę.
Dziękuję bardzo.
I to by było na tyle. Zasubskrybuj nasz kanał i koniecznie daj znać w komentarzu, jak Ci się podobało. Do zobaczenia na trasie!